Cześć, ja jestem Liduh. W tym odcinku KryptaTV opowiem wam o tankowcu, na pokładzie którego dziecko przeznaczenia dostało się na platformę wiertniczą w drugiej odsłonie Fallouta. Statek pełnił również rolę jednej z podlokacji miasta San Francisco. Miłego oglądania. PMV Valdez. PMV to skrót od Poseidon Marine Vessel, czyli okręt morski Posejdona. Jest to tankowiec, który w czasach akcji Fallout 2 stacjonował w porcie San Francisco. Przed Wielką Wojną należał do firmy Poseidon Oil, zajmującej się przemysłem naftowym. To ogromny statek, którego rolą był transport paliw. Z bliżej nieokreślonych przyczyn okręt do samego końca napędzany był olejem napędowym, a nie energią jądrową. Prawdopodobnie wymiana układu napędowego była zbyt kosztowna. Pomimo przestarzałej technologii napędowej, tankowiec był w pełni zautomatyzowany. Obsługiwać mogły go jedynie osoby wyposażone w specjalne karty identyfikacyjne. Statek po Wielkiej Wojnie wszedł na wyposażenie enklawy, resztek rządu Stanów Zjednoczonych, które na swoją główną siedzibę wybrały starą platformę wiertniczą na Pacyfiku. Posiadał system identyfikacyjny IFF, swój obcy, dzięki czemu był rozpoznawany przez automatyczne systemy obronne bazy jako sojusznik. Był jedną z dwóch dróg komunikacyjnych pomiędzy platformą a stałym lądem. Drugim była droga powietrzna i latacze. Po jakimś czasie dalsza eksploatacja okrętu stała się dla enklawy nieopłacalna, dlatego na mocy Aktu Bezpieczeństwa 9837 344 27A został on unieruchomiony w porcie San Francisco. Pozbawiono go części niezbędnych do uruchomienia i pozostawiono samemu sobie. Promieniowanie oraz słona woda sprawiły, że uległ korozji. Ostatecznie zasiedliła go zróżnicowana grupa ludzi: włóczęgów, odludków, myślicieli, artystów, punków oraz wszelkiego rodzaju odrzutków społeczeństwa. Na jej czele stanął samozwańczy kapitan Ron Meyers, były żołnierz enklawy. Porzucił on frakcję po tym, jak uświadomił sobie, że nie walczy za Stany Zjednoczone, tylko za ambicje starego, bogatego i żądnego władzy drania. Wcześniej był jednym z wielu techników w jednej z mniejszych placówek organizacji. Czuł, że nie ma żadnego wpływu na kurs, jaki obiera enklawa. Postanowił odejść. Jako lider wyrzutków z tankowca był szanowany za swoją uczciwość, otwartość oraz troskę o dobro innych. Kapitan zdradza nam sposób na dostanie się na platformę wiertniczą. Jest nim ponowne uruchomienie tankowca. Aby to zrobić, musimy odnaleźć magnetyczną kartę kodową, dającą dostęp do obszarów zastrzeżonych, część znaną jako Navcom oraz paliwo. Ponadto ładownie pod pokładem zamieszkiwane były przez sporą grupę centaurów, wisielców oraz wanamingo. Zadaniem dziecka przeznaczenia w Fallout 2 było wyeliminowanie mutantów oraz uzyskanie dostępu do komputerów nawigacyjnych pod pokładem. Przy okazji mogliśmy uratować jedną z mieszkanek tankowca, dziewczynę Badgera imieniem Suzy. Ostatecznie naszemu protagoniście wraz z drużyną udało się dostać na platformę, zabić prezydenta oraz Franka Horrigana, a także wysadzić to miejsce. Następnie wszyscy członkowie kompanii, drużyna sierżanta Granite oraz porwani mieszkańcy Krypty 13 i Arroyo powrócili na kontynent. Dalsze losy tankowca pozostają nieznane. W tym materiale to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!